Przyglądam się tutaj, czy nie ma żadnych mszyc, bo ostatnio sporo ich tu grasowało. Dzień dobry, dzień dobry ogród. Mszyce w zimie, pomyślicie? Ano tak. Może nie tam u góry w liściach, ale gdzieś tutaj w zakamarkach kory mogą się gnieździć. Na wiosnę posmarowałem pień takim klejem. On już przestaje się lepić, ale zobaczcie, ile tutaj się robactwa, jakieś mrówki, właśnie mszyce i inne szkodniki poprzyczepiało. I teraz właśnie na jesień warto to uzupełnić, poprawić, żeby znów się kleiło. Taki klej trzyma nawet trzy miesiące. Ja używam takiego kleju i pędzelkiem sobie nanosimy na pień. Taki pasek około dwadzieścia centymetrów. To nie szkodzi drzewom. Ta substancja odparowuje po chwili i zostaje sama kleista powłoka. No i teraz żadne mszyce czy też mrówki, które im pomagają, nie mają prawa się wspiąć. Wszystko się przylepi. Możecie kupić też w większych pojemnikach litrowych, a nawet pięciolitrowych.